Wszystko. No, Siwczak, to teksty twoje.
Mój przyjaciel.
Tulis manore.
Tulis manore.
Krekremia.
Ra... Kra kremia.
Zdrawstwujcie sielą.
Zdrawstwujcie szalom.
Stół?
Allah Akbar.
Tu? Allah Akbar wybuch jak Allah Akbar jak szalerini słoń.
Stół z połamanymi nogami?
Tu z połamanymi nogami. Tu z powyłamywanymi nogami.
Alo, alo.
Zamknij ryj!
Rozwerwowany rewolwer.
Grzegorz Ćwikliński.
Wyrewolowany rewolwer wyrewolowany.
Grzegorz Ćwikliński.
Grzegorz Wyklęskie.
Rewolwer.
Rewolwer.
Absolwent.
Absolwent.
Kuka.
No.
Absolwent kuka na twoją kukę.
Dobra, teraz szybko. Stół z połamanymi nogami.
Stół z powyłamanymi nogami.
Pajęczyna yo, yo, motherfucker yo.
Patrzę na... Pajęczyna z yo yo yo.
Idzie Sasza z suchą sosą.
Idzie Sasza suchą szosą i suche magacie.
O kurwa, jebany.
A, potacie.
Po tacie lub po mamie.
Dał radę. Grzegorz Ćwikliński.
Chrząszcz brzmi w cinie i...
Wciąż brzmi książ brzmi w trzynie w przedwiośnia wciąż słów. Bo patrz to.
Ue.
Wyjście mieć. Oto jest pytanie. Kto postępuje godnie? Ten, kto biernie stoi pod gradem zrady strzał losu, czy ten, kto stoi pod gradem
Grzegorz Ćwikliński.
Grzegorz Ćwikliński możemy robić lody.
Konstantynopolitańczyk.
Konstantynopolitańczyków Wienieczka.
Stół.
Stół z powyłamywanymi nogami.
Stół bez nóg, wiech to Bóg.
Stół bez nóg, wie to Bóg.
Twoja stara gra w reklamach.
Moja stara, znaczy twoja stara gra w reklamach. Jednak.
Broda tego Dżingis-Khana.
Broda tego Dżingis Khana.
Twoja stara gra Jetali.
Twoja stara gra Jetali. Masz bliźniewy.
Marsz czy Breżniewy pasuje ci?
Pasuje.
Justin Bieber.
Chuj mu w dupę.
No powiedz, Justin Bieber.
Grzegorz Ćwikliński, kurwa.
Kutango.
Kutango jebać w bango.
Grzegorz Ćwikliński.
Grzegorz Ćwikliński.
Masz też nakręcone to jednego.
Ja mam.
To ja wypiję, daj.
Nie, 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 nie.
Zostaw mu. Dobra, daj mu jeszcze łyka.
Dobra, masz łyka na rozgrzewkę.
Przygody małej Saszy.
Przygody.